Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy otwierać bardzo ekscytujący kalendarz, a to mi nowość, Inglot! Słuchajcie, już dawno marzyłam o takim kalendarzu. Wprawdzie tylko dwanaście dni, ale mam nadzieję, że dwanaście udanych dni. Dałam za ten kalendarz dwieście złotych w salonie Inglot, także mam nadzieję, że się zwróci. No i witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze. Jestem z Wami w komentarzach, jak zawsze rozmawiam. Duchy! Światło mi wariuje. Udało się, podłączyłam te lampy. Dzisiaj się rozłączyły, mieliśmy dzisiaj wielką awarię. Dobra, kochani, zaraz przejdziemy do kalendarza. Nie mam nic na ustach, bo pomyślałam, że może nałożymy coś, co jest w kalendarzu. Zobaczymy. Powiem Wam pokrótce, co mam na sobie, tak tylko szybko, szybko będzie osobne Get Ready With Me, bo nagrywałam taki dosyć fajny film. All Hours Foundation w kolorze B D dwadzieścia pięć, czyli Y S L, moja nowość, także dzisiaj mam pierwszy raz na sobie. Dwa korektory z Bobbi Brown. To zobaczycie na filmie, dlaczego dwa. Pomada jest z Benefit w kolorze dwa i zrobiłam sobie dzisiaj cieńsze brwi i napiszcie mi na premierze, co sądzicie, czy dobrze mi w cieńszych? Są cieńsze niż zwykle, uwierzcie mi, są tak trzy czwarte tego, co mam zwykle. Myślę, że spoko. Na oczach, uwaga, Huda, robiłam Wam test tego w kolorze Private Jet e, Shimmering Sunset i dzisiaj noszę to cały dzień i jest super. Rzęsy są z T K Maxa, są to Eylure, ale żebym ja wiedziała, jaki model. No nie powiem Wam w tym momencie, jaki model. Ym, I na buźce mam Nataszę Denonę. Znaczy nie dosłownie mam Nataszę Denonę, tylko paletę Nataszy Denony. O tą. Też Wam podlinkuję na dole. Moja nowość, przepiękna paleta. Taka. Dostałam ją na evencie. Ym, no i resztę produktów będziecie mieć na filmie, więc będziecie mogli zobaczyć. Jeszcze uszka, tutaj koniczynka z tym wiszącym, tutaj koniczynka z serduszkiem i na szyi korona. I na sobie mam koszulę z Zary i takie jeszcze akcesoria. Słuchajcie, mam dziś fatalny dzień, ale dzięki temu Get Ready With Me, które z Wami wcześniej nagrałam, będzie na moim kanale. Poczekajcie, najpierw kalendarze, kalendarze są pierwsze, moje pierwszeństwo, spokojnie wszystkie filmy będą. Zawsze mnie pytacie, czy będzie jeszcze Get Ready With Me kiedyś, czy będzie jeszcze kiedyś mierzymy. Wszystko będzie, ale pozwólcie, że skupię się teraz na kalendarzach, bo słuchajcie, stwierdziłam wczoraj, że moja sterta kalendarzy się nie zmniejszyła. To jest po prostu straszne. Do stycznia będę nagrywać kalendarze. Przykro mi, sorry not sorry, będziemy po prostu otwierać kalendarze. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Dajcie znać w komentarzach, czy przeżyjecie. No to przejdziemy do tego kalendarza dwanaście Beauty Wishes. Dostępne w salonach Inglota, jeżeli będzie online, to też Wam podlinkuję i wygląda to cudo. O tak, dosyć małe pudełko, no ale mamy tylko dwanaście. Mam nadzieję, że tym razem nie ominę żadnego okienka, mimo że mamy tylko dwanaście, to w kalendarzu ASOS ominęłam chyba z dwa. Brawo ja. Mam nadzieję, że się tym razem uda i mam nadzieję, że zawartość będzie tego warta. Bardzo ładne pudełko, jak wyjmiemy tą zawartość, a da się wyjąć ten karton z zawartością, będziemy mieć pudełko, zresztą zobaczymy to na końcu i zostaje nam takie bardzo ładne, ozdobne pudełeczko. Okej, numer jeden, nie mylmy numerów, numer jeden. To, kalendarz jest w ogóle ładnie wykonany, ale to jest dosyć tak słabo przyczep-, przyczepione, bo niektóre mi się już zaczęły tak trochę odginać, otwierać, więc Inglot.
Popracujcie nad tym za rok, ale cieszę się, że Inglot wypuścił w ogóle kalendarz. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach oraz na premierze, jakie polskie marki, oprócz tych, które już otworzyłam, mają jeszcze swoje kalendarze. Pierwszy to jest micelarna woda z tego Inglot Lab. Bardzo fajne jest to Inglot Lab. Ja to wzięłam na kilka takich właśnie buteleczek na wakacje i fajnie się to sprawdzało. Także jeżeli nie wiecie, to Inglot ma właśnie kosmetyki do pielęgnacji i ma je w formach taki, w formie takiej podróżnej, więc jak gdzieś wyjeżdżacie, fantastyczna sprawa. Spoko, okej. W ogóle są wegańskie, te ich, ta ich pielęgnacja. Dwójeczka. Moment ciszy, co to oznacza? Uwaga, głosujemy na premierze, co to oznacza. Co tam jest w dwójeczce, że zamilkłam? Piszecie, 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 piszecie. A kto zgadł? Pilniczek. Wbrew pozorom jestem zadowolona z tego pilniczka, bo Inglot ma dobre pilniki. Moja mama kiedyś kupowała tylko te pilniki. W ogóle pamiętacie, jak się kiedyś kupowało tylko lakiery Inglot jako takie lepsze? Także pilnik do paznokci, mały, tu jest napisane, wiadomo, jest mały, ale jest spoko. Nie jest to jakiś tam, wiecie, najtańszy. Mają dobrej jakości te produkty do paznokci. Trójka. A tu co? Freedom System. O, cienie. Akurat nie mam, słuchajcie, palety, w którą mogłabym włożyć jakieś cienie. A nie, może mam. Muszę sprawdzić. Ojej, jakie małe. To jest naprawdę małe, tu przesadzili. zero dziewięć kolor. Takie coś. Wiecie co, pozwólcie, że nie będę wyciągać z tego blisterka, bo szkoda mi go trochę, szkoda mi to trochę wyciągać, bo, bo boję się, że się gdzieś zgubi. Tutaj mam taką kosmetyczkę, w której trzymam, słuchajcie, wszystkie cienie Tehani, bo jeszcze nie mam na nie, e, nie mam ich gdzie schować. Muszę sobie kupić magnetyczną paletę, więc tutaj sobie dorzucę ten cień i po prostu będę miała je razem. Dobra, to były trzy numerki. Czwórka jest tu. I w czwórce mamy, mam nadzieję, że jakąś szminkę, bo mam ochotę coś w końcu nałożyć. I mamy Intense Night Recovery Face Cream, czyli krem do twarzy dziesięć mililitrów. No trochę takie próbki póki co, co sądzicie? Ocencie. No takie maleństwo, no hmm. No to się wiadomo, że przyda na jakieś tam wyjazdy, ale liczyłam na make-up bardziej? Jakoś tak, nie wiem, nie, ja liczę bardziej na make-up, bo ja Inglota znam z make-upu. Mogłoby to być właśnie miniaturki cieni, czy jakieś małe ich szminki, kredki, nawet jakieś błyszczyki takie mini, nawet no coś małego, albo lakiery do paznokci, właśnie takie rzeczy, które kojarzymy z Inglotem, tak mi się przynajmniej wydaje. Piątka. Trochę jestem zawiedziona póki co, kurczę, dwanaście okienek, mam nadzieję, że będzie to coś lepszego. Day Protection Face Cream, znowu krem. Hmm, szóstka. Jakie bobo! To jest Beauty Blender Bobo. Wyjmę te bobo. Moje dziecko by się tym chętnie bawiło. O, jak ona i tak mi zabiera te moje blendery. Zobaczcie, jak Beauty Blender ma dziecko, przepraszam, że trochę brudny, ale używam go. Beauty Blender ma dziecko, takie dopiero takie, co się urodziło, to wygląda tak. <laughs> Takie małe bobo. Jakie mini, mini. To akurat jest fajne pod oczy, gdzieś tam, wiecie, tutaj wokół nosa. Sześć, dobra, seven. Siedem jest tu.
Uuu, i w końcu coś mamy do ust. No i zaczynamy gadać. W końcu jakieś fajne okienko, takie naprawdę fajne. Bo mamy pełny chyba produkt, wydaje mi się. Kurczę, rozwalać ten, ten kalendarz. Pełny produkt chyba. Jest to lip gloss, czyli błyszczyk w kolorze dwadzieścia pięć. Tak wygląda. Ciekawe, czy wszystkie były takie same, czy był miks różnych błyszczyków. Ładnie pachnie. A trochę na ustach wygląda jak te błyszczyki z dawnych czasów. Teraz wiadomo, że błyszczyki wróciły, ale wydaje mi się, że teraz błyszczyki są trochę inne niż kiedyś. Wiecie, o co mi chodzi, o tą perłę i o te drobiny, które są w środku, i o kolorystykę, i o efekty. Że to jest taki błyszczyk trochę starego typu. A może to przez kolor tak mi się wydaje. Dobry w smaku. Ale czy to jest taki szałowy kolor? No, raczej nie. osiem. Glow on Highlighter, rozświetlacz do twarzy. A on jest w sticku czy w czym? I jest w kolorze dwadzieścia trzy. Mhm, taki. Trochę mi się kojarzy z N Y X-em przez opakowanie. Zobaczmy. No ja nie nałożę, bo mam full glow, ale nałóżmy na rękę i zobaczmy. I wygląda tak. Czyli jest złoty. Złotko niekoniecznie wszystkim pasuje, ale myślę, że to jest dobry mimo wszystko dobór kolorystyczny na, na święta, bo wiecie co, jak na przykład ten rozświetlacz, o tu go roztarłam, ten rozświetlacz, który był w kalendarzu Zalando, mało taki uniwersalny bym powiedziała. A ten jest uniwersalny, bo jest złoty. Ale szukam dziewiątki. Czy ja czegoś coś ominęłam, bo się wścieknę? Nie, czwórka, ten, dziewiątka jest tu, nine. I mamy lakier do paznokci. I lakier jest to kolor zero osiemdziesiąt dwa. Czy mi to coś nie mówi? Może znam ten kolor? Może nie? Zaraz zobaczę. Mniejszy niż zwykle, taki. Kremowy bardzo. Pozwólcie, że zrobię sobie swatche. Mhm, bardzo mleczny, chyba ładny kolor. No cóż, wrzucam do moich lakierów i zobaczymy. Tutaj go mam, nie, nic nie widać, ale jest to taki bardzo mleczny, przezroczysty kolor. Okej, jestem na tak. Akurat taki mi się podoba, wolę taki niż jakiś szalony fiolet. Dziewiątka, dziesiątka. Lip Satin. Satynowa pomadka. Lepiej by dali matową albo błyszczącą. Satyna nie jest taka dla wszystkich. I to jest kolor trzysta dziesięć. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że będzie ładnie. Jak nie, to wkurzę. Uwaga. Nie patrzę. Nudziak! Hu, hu. Dobra, nakładamy ten nudziak. Zmywamy ten błyszczyk sprzed dwudziestu lat. To się wiecie, ten błyszczyk może no, dobrze wyglądać na czymś, ale tak sam, może na tej pomadce zobaczymy. Zobaczymy. O, jaka bogata konsystencja. Niby satynowa, ale taka trochę kremowa. Taka bardziej creamy lipstick. Ładna, ładna, nudziakowa. Piękny kolor. Myślę, że dosyć uniwersalny, więc przy okazji kalendarza możemy odkryć bardzo ciekawy kolor. Dlaczego tam było napisane co innego, a tu co innego? Wydaje mi się, że tam było napisane... Nie, to samo. trzysta dziesięć Lip Satin to się nazywa. Może i to jest satyna, bo tak połyskuje. To nałóżmy teraz błyszczyk i zobaczmy, jak to wygląda z błyszczykiem dwadzieścia pięć.
No i teraz gadamy. Czyli błyszczyk fajny na coś. Trochę niewygodny, niewygodny aplikator, jak nakładamy na coś. Ale już nie będę marudzić, bo wygląda bardzo ładnie. Trochę wygląda, jakbym nałożyła błyszczyk Fenty, więc dobra robota Inglot. E, jedenaście. U, coś, coś, nie wiem co. Jest to paleta kasetka. Czyżbym wyprosiła? Jest to kasetka taka mała z aplikatorem, który zleciał. Kaseta magnetyczna, więc jest to na jeden cień. Trochę zbędna rzecz, uważam, że to jest naprawdę zbędne. Fantastyczne są te systemy Freedom, e, e, oczywiście Inglota. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja nie używam pojedynczych cieni już w ogóle, więc ja rozumiem, że to jest ta kasetka na ten cień, który tutaj znalazłam, ale wolałabym mimo wszystko kolekcjonować cienie. Pokażę Wam, jak jeszcze nie znacie, to jest właśnie ich system. Tutaj mam na przykład te cienie z kolekcji J Lo, wszystkie kupiłam sama i nagrałam sama te z tej kolekcji, bo jest fantastyczna i przepięknie te cienie wyglądały. No jakbym miała tworzyć paletę, to byłyby właśnie takie nudziaki. Także fantastyczna sprawa, Inglot naprawdę robi dobrą robotę od lat, natomiast no tak pojedyncze cienie. Mm. I dwunastka, znowu mamy, mamy eyeshadow. Pewnie dwa się tutaj zmieszczą do tej kasetki, dwa te mini mini. I drugi cień to jest trzysta trzy i wygląda tak. Więc mamy w sumie dwa takie neutralne cienie, co nie jest głupie. Rozumiem, że po prostu jest to taka kasetka, którą gdzieś tam zabieramy, wiecie, na wyjazd. Także mamy takie cienie dwa i paletka. I to wszystko, niestety mało, mało. Nie wiem, co sądzicie, ale moim zdaniem mało. Wydaje mi się, że mało. Mamy za to takie pudełeczko. Fajna sprawa, wiecie co, bo można sobie to ponownie wykorzystać. Te przegródki są bardzo takie kalendarzowe. W ogóle to jest fajne pudełko. Teraz zobaczcie na biżuterię, żeby coś sobie tutaj... Albo zegarki, what? Zegarki, słuchajcie, żeby coś wrzucić. Czekajcie chwilę. Myślę, że będzie można tu włożyć zegarki, nawet na tych poduszeczkach, że można tu włożyć naprawdę fajne rzeczy, a nawet kosmetyki tu jakieś mniejsze poukładać. Fajne jest to pudełko, samo pudełko jest super, ale mówię, zawartość, nie dałabym za to, słuchajcie, tyle. Ile bym dała? Szczerze? osiemdziesiąt złotych. Tak to oceniam. Wiem, że pudełko na pewno było drogie. Wiem, że cena jest zależna od tego, że jednak jest to kalendarz, jest to robione customowo, pakowane ręcznie i to od tego zależy. Wiadomo, że same szminki, same te rzeczy nie były jakieś bardzo drogie. Zawartość była taka, wiecie, okej, ale nie dałabym za to dużo, niestety. Przykro mi Inglot. Trochę za drogi ten kalendarz, jak na taką cenę. Ale wiem, że się staracie, wiem, że fajnie zaczęliście. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie większy wybór kalendarzy, że, że będzie więcej, że będzie sam na przykład makijażowy, sam z cieniami, sam ze szminkami, sam z, z lakierami. Różne możecie zrobić, bo macie wybór wszystkiego. Dajcie mi znać w komentarzach na dole i na premierze, czy chcecie test kosmetyków Inglot, bo trochę mi się uzbierało. Kupiłam sobie jakiś, jakiś czas temu kryjący podkład. Mam e, różne kosmetyki z marki Inglot i dostałam od nich chyba ze dwie paczki P R-owe niedawno, więc mogłabym w sumie nagrać taki teścik, jakbyście chcieli. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym potestowała Inglota, bo w sumie lubię tę markę, to jest polska marka, możemy być z niej dumni, jest znana na całym świecie i jak mówię moim znajomym z zagranicy, że Inglot jest polską marką, to oni przeżywają szok.
Także tyle, kochani, w dzisiejszym filmie. Dzięki, że byliście. Zostawcie mi kciuka do góry, jeżeli Wam się podobał. No i widzimy się w kolejnym. Pa, pa! Dzięki za premierę. Cześć!